Jesteśmy w kino Atlantic na premierze filmu dokumentalnego, który jest powiązany niestety ze smutnym wydarzeniem, jakim jest wojna. E, Jestem z panią, e, która jest bohaterką między innymi tego filmu. Proszę przedstawić się najpierw naszym widzom.
Witam serdecznie, Ewa Zgrabczyńska, dyrektorka zoo w Poznaniu.
E, Bardzo proszę e, powiedzieć o tym, e, czym pani pomagała i jak się zaczęła w ogóle przygoda z pomocą.
Związana ta przygoda, właściwie trauma tak naprawdę, bo myślę, że w tych kategoriach raczej powinniśmy to rozpatrywać, jest związana z moją pasją, z zawodem, z ratowaniem zwierząt oraz przede wszystkim tym, że zwierzęta egzotyczne i dziko żyjące gatunki są również ofiarami wojny, a tak jak ludzie mają jeszcze swoje organizacje pomocowe i te osoby są zaopiekowane, tak często zwierzęta w trakcie wojny są bezbronnymi ofiarami, o które nie ma kto zadbać. Stąd Natalia Popowa, azyl, ogrody zoologiczne i również zwierzęta utrzymywane w domach prywatnych, bo niestety Ukraina to miejsce, w którym lwy, tygrysy czy niedźwiedzie pomimo zakazu nadal utrzymywane są w ogródkach przydomowych, wręcz w mieszkaniach. Duża grupa zwierząt wymagała pomocy natychmiast. Głód, chłód, pragnienie, wielkie drapieżniki, które potrzebują świeżego mięsa i w tym momencie ogromny problem ze zwierzętami, które czekała straszliwa śmierć. Pomagaliśmy jako zoo w Poznaniu, również jako partnerzy Aliansu Europejskich Sanktuariów, Azyli i Ogrodów Zoologicznych, po to, żeby znaleźć nowe miejsca w Europie, nawet poza nią, dla zwierząt wymagających szczególnej pomocy. Ponad dwieście zwierząt zostało ewakuowanych. Wśród nich lwy, tygrysy, niedźwiedzie brunatne, niedźwiedź himalajski, wilki, borsuki, lisy. Była to ogromna wyprawa za każdym razem i ogromne wyzwanie dla nas i dla strony ukraińskiej, dla ogromnych miłośników i aktywistów zajmujących się prawami zwierząt właśnie tam.
E, Czy pani e, jeździła sama na Ukrainę, czy właśnie pomagała bezpośrednio e, w Poznaniu, gdzie pani mieszka i działa oczywiście?
Myśmy zabezpieczali transporty na granicy polsko-ukraińskiej, natomiast wyjeżdżały one z Kijowa, z okolic Kijowa i po wielkiej drodze trafiały do nas, udzielaliśmy pierwszej pomocy, rehabilitacji. Wszystkie zwierzęta ewakuowane dojeżdżały do Poznańskiego Ogrodu Zoologicznego, który stał się takim miejscem szczególnym dalszego wręcz przerzutu tych zwierząt z wielkim sukcesem, dlatego że pozostały przy życiu wszystkie osobniki, które stamtąd były wyciągane. Wśród nich maleńkie lwiątka czy tygrysiątka, które udało się dosłownie w ostatniej chwili spod ostrzałów uratować.
Właśnie e, pani odpowiedziała na to pytanie, które chciałam zadać odnośnie tego, czy e, wszystkie zwierzaki właśnie przeżyli i bardzo mnie to cieszy.
A właśnie, a w których e, krajach e, mieszkają e, zwierzaki? Bo pani powiedziała właśnie, że e, mają swoje domki w różnych krajach Europy. To jakie to kraje?
W tej chwili azyl w Hiszpanii, również w Niderlandach, w Belgii, a niektóre z lwów trafiły wręcz do korzeni, dlatego że zostały przewiezione do rezerwatów afrykańskich. Tam w spokoju czekają już swoich ostatnich dni, bez huków, bez wystrzałów, na pewno w ogromnym stresie i cały czas wyprowadzane z tych dramatów, które był udziałem również ich, tak jak wszystkich uchodźców.
A właśnie, a co pani e, dzisiaj czuje, będąc na premierze tego filmu i e, na ile ważne e, robić takie filmy w tych e, czasach, tak, kiedy wojna jeszcze nie skończyła się?
Myślę sobie, że te czasy wyzwalają w nas ogromne pokłady człowieczeństwa. Jestem niesamowicie dumna z tego, że Polacy stanęli na wysokości zadania, że pomagamy sąsiadom, że walczymy ze złem w czystej i najgorszej postaci. Wojna jest ogromnym dramatem i dla ludzi, i dla zwierząt. My jesteśmy tymi osobami, które zajmują się zwierzętami, dlatego stanęliśmy wtedy, kiedy trzeba było na posterunku, żeby pomagać i będziemy robić to dalej, do ostatniego lwa, który tej pomocy wymaga.
E, Bardzo dziękuję, jako Ukrainka, bardzo dziękuję pani za pomoc, pani i całej ekipie, tak, która przy tym oczywiście pracowała, e, była, ponieważ rozumiemy, że to e, bardzo duży gron osób i oczywiście, e, oczywiście każdy może zrobić e, e, coś dla, e, dla pomocy, ale tylko razem jesteśmy silniejsi, tak, w tym wszystkim. Więc dziękuję i życzę e, tylko zdrowia i mam nadzieję, że jak najmniej zwierzaków będzie cierpieć z tej wojny.
Dziękuję pięknie.